Cześć, witam w kolejnym vlogu z Chin. Zaczynam dzień od porannego przejazdu na stację Changchun-Xi, skąd szybkim pociągiem udam się do drugiej prowincji. Do prowincji sąsiadującej tutaj z Jilin, do Liaoning i do jej stolicy Shenyang. Jest to około 316 km, jeśli chodzi o dystans, i zajmie to godzinę 16 minut. Tak więc bardzo szybko. Dobrze, udało mi się w końcu jakoś dojechać do mieszkania. To miejsce, które wynająłem, okazało się mieszkaniem, nie żadnym hotelem. I wygląda to bardzo podobnie do tego poprzedniego w Changchun. Tylko że okolica tutaj jest lepsza. Problem tylko w tym, że jak tylko dojechałem tutaj metrem, no to niesamowita ulewa jest na zewnątrz. Leje po prostu masakrycznie. Ciężko było tutaj dojść, troszkę musiałem w ogóle poczekać, aż to ustanie. Ale najgorsze jest to, że taka pogoda będzie przez kolejnych kilka dni, czy nawet przez tydzień. Tak więc całe moje tutaj zwiedzanie w Shenyang będzie w deszczu prawdopodobnie. Trzeba więc od razu się chyba zaopatrzyć w jakieś sandały, płaszcz przeciwdeszczowy, no i jakoś podjąć wyzwanie zwiedzania w ten deszcz. Mieszkanko bardzo fajne i okolica tutaj na zewnątrz też jest bardzo fajna. Jest dużo sklepów, restauracji, centrów handlowych. W ogóle to mieszkanie jest w centrum handlowym, to znaczy nad centrum handlowym, w tym samym budynku. 21 piętro, więc znowu widok jest też ciekawy. Ogólnie też pierwsze wrażenie z Shenyang jest takie, że no przede wszystkim jest to miasto dużo większe od Changchun. Jest tutaj około 9 milionów mieszkańców, w Changchun było około 5-6. No i jest takie bardzo nowoczesne. Dużo jest wysokich budynków, ładne chodniki. Myślę, że fajnie tutaj będzie te kilka dni spędzić, żeby tylko pogoda tylko w miarę dopisała, żeby ten deszcz nie był taki okropny. W prowincji Liaoning znajduje się trochę historii, a trochę także kurortów nadmorskich.
Chociaż to akurat nie w Shenyang. Shenyang, stolica prowincji, jest położona trochę w głębi jej i no troszkę daleko jest stąd do morza. Tutaj bardziej się przyjeżdża dla historii tego miasta, dla historii Mandżurii. Shenyang było kiedyś stolicą Mandżurii, a także dla cesarza. Znajduje się tutaj też pałac cesarski oraz grobowiec. To jednak odwiedzę jutro albo pojutrze, czyli w kolejnych dwóch vlogach z tego miejsca. Shenyang kiedyś, podobnie jak Changchun, było takim miastem bardzo industrialnym, przemysłowym. Teraz troszkę się już to zmienia i zmieniło właściwie i widać to w tym, jak to miasto wygląda, bo no staje się takie bardzo nowoczesne, bardzo szybko. Początki miasta sięgają roku 300 przed naszą erą. Później w XI wieku Shenyang było centrum mongolskiego handlu, natomiast najważniejszy historyczny czas dla miasta to był XVII wiek i początki dynastii Qing. Qing, czyli dynastii wywodzącej się właśnie z Mandżurii. Wtedy Shenyang było stolicą Mandżurii. I później, gdy dynastia Qing przejęła Pekin, Shenyang był tak jakby drugą stolicą całego cesarstwa. Znany był wtedy jednak nie pod nazwą Shenyang, a Mukden. W 1931 roku miasto zostało przejęte przez Japończyków, później już po II wojnie światowej przez Rosjan, chociaż tak tylko tymczasowo. Rok już później, w 1946 było pod władaniem Kuomintangu, partii, która obecnie rządzi na Tajwanie, a ostatecznie w 1948 roku zostało przejęte przez Chińską Partię Komunistyczną, no i od tamtego czasu znajduje się w Chinach kontynentalnych. Wszystkie te historyczne, ważne miejsca będę odwiedzał później. Dzisiaj przejdziemy się po mieście troszkę. Myślę, że tutaj najlepiej kupić sobie jakiś płaszcz przeciwdeszczowy, żeby jakoś w tym deszczu chodzić. No i spróbuję odwiedzić takie miejsca zlokalizowane gdzieś tutaj w centrum, takie bardziej handlowe, troszkę nowsze. Dostałem się 5 stacji metra dalej, dwoma liniami. Za mną budynek ten, to jest główna stacja kolejowa w Shenyang. Teraz jest pora szczytu i były straszne tłumy. Tłumy w metrze, ciężko było wejść. Jak jest taka pora, to czasami trzeba zaczekać na drugi pociąg albo i nawet na trzeci, jeśli by było jeszcze gorzej. Tutaj no zdarza się tak. Musiałem przepuścić jeden pociąg, bo było za dużo ludzi. Przejdziemy się teraz po tej okolicy. Tutaj są główne uliczki handlowe ze sklepami w Shenyang. Dobra wiadomość jest taka, że parasol teraz nie jest już konieczny. Przestało padać póki co.
Jeszcze no takie parę kropel tutaj spada, ale to już nie można raczej nazwać tego deszczem, więc troszkę pogoda się poprawiła. Metro zarówno w Shenyang, jak i w Changchun jest troszkę tańsze niż metro w Pekinie, bo zaczyna się od 2 juanów za najkrótszy dystans. Teraz przez te 5 stacji zapłaciłem 2 juany, czyli złoty 20. Bardzo tanio. Przeszedłem teraz przez budynek Wandy Plazy, tego centrum handlowego, które jest właściwie wszędzie, i docieram na uliczkę Taiyuan, Taiyuan South Street. Tutaj toczy się życie. To jest jedna z najgłówniejszych takich uliczek. Powinna być pełna tłumów i pewnie by była, gdyby nie ta taka dosyć kiepska pogoda. Na street food jednak jest chyba jeszcze za wcześnie. Jest tutaj taka malutka alejka, gdzie jest dużo sprzedawców, tylko że większość się jeszcze nie otworzyła. Pewnie dlatego, że dopiero 18, więc trzeba by było troszkę odczekać. Pod ulicą Taiyuan jest w ogóle jeden czy nawet dwa poziomy z jedzeniem. Dużo tutaj jest takiego typowego chińskiego street fooda. Posiliłem się troszkę pierożkami smażonymi, które były z mięsem. W środku taka zupa jakby. 16 juanów za 8 sztuk. Strasznie tanio się okazało. Myślałem, że więcej to kosztuje, ale najeść można się nieźle. Idę teraz dalej na północ tą ulicą. Inną taką ważną drogą, ważną aleją tutaj w Shenyang jest Zhongshan Road. Jest to ulica, która ciągnie się mniej więcej tak z tamtej gdzieś strony od również stacji kolejowej. Biegnie ona na północny wschód i na niej jest jeszcze Zhongshan Square, plac Zhongshan, który jest chyba jednym z najbardziej rozpoznawalnych miejsc tutaj w całym Shenyangie.
To jest i ten plac. Słynny jest oczywiście z powodu tego wielkiego pomnika Mao Zedonga. Największy pomnik Mao Zedonga w Chinach to jest. Stoi tutaj od roku 1970 i ma on wysokość 9 metrów od tego podestu, nie od ziemi, tylko sam pomnik ma 9 metrów. A tak swoją drogą to 9 metrów? Spodziewałbym się, że gdzieś by była jakaś 30-metrowa statua Mao Zedonga. No ale chyba faktycznie takich nie ma. To musi być największy. Dobrze, kończę powoli swój spacer. Idę już do metra i metrem do mieszkanka. Tak więc krótszy vlog to był. To było takie zapoznanie się z miastem Shenyang w prowincji Liaoning. Zobaczymy się kolejnym razem również stąd, tylko to już będzie takie no typowe zwiedzanie najciekawszych miejsc tutaj w Shenyang. Na razie, cześć!